Kochani, dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z doktorem nauk medycznych, lekarzem, dentystą Hubertem Gołąbkiem. To absolwent kierunku lekarsko-dentystycznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, studiów podyplomowych International Program in Endodontics na University of Pennsylvania w Filadelfii, a także podyplomowych studiów zarządzania podmiotami leczniczymi w Szkole Głównej Handlowej. Autor licznych publikacji naukowych, głównie z zakresu endodoncji, wykładowca kongresów, konferencji i szkoleń dla lekarzy dentystów w Polsce, a także za granicą. Cześć Hubert.
Cześć, witam. Cześć, witam Państwa.
Cześć, słuchaj. Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać.
No, super się zobaczyć w takiej
Tak, <laughs> u nas, słuchaj, cały rok wakacje.
wakacyjnej atmosferze. No idealnie, tak musi być, szczególnie po tych ostatnich miesiącach covidowych.
<laughs> Tak, słuchaj, no trzeba tylko łapać dobrą energię.
No oby. Zbierać ze słońca, póki jeszcze jest przed jesienią.
Tak. Słuchaj, Hubert, powiedz nam, czym zajmujesz się na co dzień i co przynosi Ci największą satysfakcję?
Moje takie codzienne działalności tak naprawdę można podzielić na dwie części, czyli kliniczną, ściśle kliniczną i taką edukacyjną. No i rozpoczynając od tej pierwszej, myślę, że najważniejszej, bo ona się przekłada na część edukacyjną. No na co dzień pracuję jako lekarz dentysta w gabinecie pod Warszawą i zajmuję się endodoncją, tą endodoncją konwencjonalną od strony komory zęba oraz częścią mikrochirurgiczną, czyli mikrochirurgią endodontyczną, czyli znowu endodoncją, tylko że od strony wierzchołka. No jakby ta część kliniczna przekłada się na część edukacyjną w postaci prowadzenia wykładów, kursów różnego rodzaju w Polsce, za granicą. I to jest jakby ta branża stomatologiczna.
Tak.
Poza stomatologią też moim zainteresowaniem bardzo dużym są negocjacje, tematy związane z prowadzeniem rozmów, czy handlowych, czy ogólnie biznesowych.
No właśnie, tutaj pewnie wszyscy zastanawiają się, o co w tym chodzi. A ja muszę tutaj powiedzieć, drodzy Państwo, że Hubert jest autorem książki stomatologiczny Taktyk negocjacyjny, czyli techniki negocjacyjne w prowadzeniu działalności stomatologicznej.
Tak, dokładnie.
I to obejmuje biznesową stronę stomatologii w obrębie negocjacji.
Negocjacji, tak, dokładnie.
Tak, o, brzmi to naprawdę dumnie.
<laughs> Tak, do napisania tej książki zainspirowały mnie właśnie wspomniane przez Ciebie studia podyplomowe zarządzania podmiotami leczniczymi oraz moje wcześniejsze działalności w ramach Polskiego Towarzystwa Studentów Stomatologii i potem kolejnych organizacji, jakby przekładając wiedzę ze studiów razem z doświadczeniem z aktywności niezwiązanych stricte ze stomatologią, uznałem, że będzie fajnym pomysłem, przydatnym dla stomatologów napisanie takiego bardzo prostego poradnika informacji takich bazowych z zakresu negocjacji.
Takie kurikulum, tak?
Taki wstęp do zainteresowania większego, aby poszerzyć tę wiedzę o kolejne czy publikacje, czy kursy z zakresu negocjacji, ponieważ jakby nie patrzeć, branża stomatologiczna jest głównie, znaczy znajduje się głównie w sektorze prywatnym w Polsce.
Tak.
I ta wiedza medyczna, stomatologiczna, którą zdobywamy na uczelniach medycznych, jakby jest niezbędna do prowadzenia, do wykonywania zawodu lekarza dentysty, ale prowadzenie praktyki stomatologicznej, czy też poszukiwanie pracy, następnie zatrudnianie się na zasadach umowy cywilnoprawnej, no jest o wiele łatwiejsze <clears throat> i skuteczniejsze do wykonania, jeżeli posiadamy pewną dozę umiejętności miękkich, a wśród umiejętności miękkich możemy znaleźć między innymi właśnie zdolności negocjacyjne, które są wielopoziomowe i warto też mieć pewną wiedzę na ten temat, aby lepiej nam się komunikowało z innymi osobami, a wiadomo, że podstawą każdego biznesu są relacje międzyludzkie, biznes to są ludzie, nie jakieś cyferki, nie pieniądze na pierwszym miejscu, zawsze są ludzie.
Mhm. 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 Tak.
A jeżeli będziemy mieli dobre kontakty, w sensie nie złego kontekstu oczywiście nie mam na myśli, tylko relacji międzypersonalnych, to od razu będzie nam przyjemniej i nam, i drugiej stronie.
Mhm. Słuchaj, no to bardzo ciekawe. Powiedz, skąd pomysł, tak? No bo jakby już wiemy, że jesteś autorem tego poradnika, natomiast no gdzieś musiałeś mieć jakiś, wiesz, jakiś w głowie
Mhm. Mhm. Mhm.
pomysł, który postanowiłeś w ten sposób zrealizować.
Mhm. Dokładnie. To myślę, że to...
Te relacje były słabe?
Proszę?
<laughs> Relacje były słabe.
Nie, wydaje mi się, że patrząc na środowisko medyczne, bardzo dużo lekarzy oczywiście uczestniczy w kursach, w wykładach, właśnie tylko w większości jest to poszerzanie umiejętności medycznych.
Mhm. Tak.
Jakby ta sfera umiejętności miękkich jeszcze nie jest aż tak mocno uważana za niezbędną w prowadzeniu działalności stomatologicznej, co potem przekłada się niejednokrotnie na pewne problemy, czy w poszukiwaniu, w powiększaniu zespołu stomatologicznego, czy w uzyskiwaniu dobrych ofert sprzedażowych na sprzęt stomatologiczny, czy potem w trakcie prowadzenia działalności na utrzymanie dobrych relacji ze swoimi współpracownikami. I podsumowując te jakby braki ewentualne, nie mówię, że one muszą być w każdym miejscu, no uznałem, że szczególnie dla młodych lekarzy, którzy dopiero wchodzą na rynek stomatologiczny, jak już oni od początku będą posiadali takie bazowe umiejętności, no to będzie im po prostu łatwiej.
Mhm. Tak. Słuchaj, czy trudno jest napisać książkę?
No zdecydowanie tak. Tak, tak, tak.
<laughs> Trudno. Ile czasu Ci to zajęło?
O, dokładnie, żeby nie skłamać. Tutaj nie chcę podsumowywać jakichś cyfr, no ale no, rok, łącznie ze ciężko to wyliczyć jakby jednomiarowo, bo przekładając doświadczenie i wcześniejsze książki, które też czytałem, które kwalifikowałem jako dobre pozycje do referencji w mojej książce, To od paru lat do około roku ciężko to złożyć w całość, bo jakby to się przekłada jakby doświadczenie zeszłych lat, poszerzone o wiedzę, poszerzone o książki, którymi się zaznajamiałem.
No tak, tak. Mhm. Czyli jednak to proces, czyli przemyślany proces, który teraz jakby daje nam super feedback dla lekarzy dentystów szczególnie.
Tak, tak. Mhm. Oczywiście. <laughs> Dla młodych lekarzy szczególnie. Dokładnie.
Choć pewnie fajnie byłoby przeczytać i ja powiem Ci szczerze, że jeżeli dostanę książkę z dedykacją, to na pewno przeczytam.
<laughs> No to super, to się bardzo cieszę.
<laughs> Słuchaj, ale oprócz tego, że jesteś autorem książki, to robisz też tłumaczenia takie dosyć skomplikowane, prawda, medyczne.
To się bardzo cieszę. Tak.
I są to, że tak powiem, pozycje naukowe.
Inna działalność właśnie też związana <laughs> z książkami to jest tłumaczenie książek, w tym wypadku ściśle stomatologicznych, związanych z endodoncją.
Mhm.
I do tej pory są to dwie książki. Pierwsza pozycja została wydana w tym roku, na wiosnę, jest to mikrochirurgia endodontyczna. I druga książka wydana w lipcu tego roku, czyli powtórne leczenie endodontyczne. No i znowu wracamy do tematu endodoncji, czyli próba przybliżenia środowisku medycznego nowych informacji, które pojawiają się w tym zakresie.
Tak.
No i szczególnie jestem <laughs> zadowolony z faktu, że w końcu mamy dostępną książkę obejmującą tematykę mikrochirurgii endodontycznej.
To jest, słuchaj, oprócz tego, że tłumaczysz te pozycje i poszerzasz wiedzę z języka angielskiego, no bo cały czas uczysz się nowych rzeczy, to jeszcze poszerzasz wiedzę stomatologiczną, tak?
Mhm. Tak.
Z dziedziny, która jest Ci szczególnie bliska.
Mhm. Tak, zdecydowanie.
A szczególnie, bo przewija nam się tutaj ten wątek, jest to mikrochirurgia endodontyczna.
Mhm, dokładnie. Temat mikrochirurgii endodontycznej, tak jak obserwuję, z roku na rok w Polsce jest jest przyjmowany z coraz większym zainteresowaniem, ponieważ zmienia koncepcję tradycyjnego podejścia do resekcji wierzchołka na właśnie podejście nowoczesnej mikrochirurgii endodontycznej, gdzie procedura tradycyjna, która była wykonywana przez wiele lat i wiele osób ma w myślach dość nikły sukces takiej procedury, jest przedstawiana w zupełnie nowy sposób, mikrochirurgiczny, gdzie tak naprawdę dotyczy on leczenia endodontycznego, w ścisłym słowa tego znaczeniu mikrochirurgia endodontyczna nie polega na zwykłym odcięciu wierzchołka i wyjęciu zmiany, tylko jakby uzyskaniu dostępu do endodontium, podobnie jak w konwencjonalnej endodoncji otwieramy komorę zęba, tak tutaj dochodzimy do wierzchołka, oczywiście odcinamy wierzchołek, ale potem znowu opracowujemy kanał, tutaj też opracowujemy kanał, osuszamy kanał, osuszamy kanał, wypełniamy kanał, wypełniamy kanał, zamykamy koronę, zamykamy ranę, robimy kontrolne zdjęcie po pół roku średnio i tu robimy kontrolne zdjęcie po pół roku, więc robimy endodoncję, tylko że z innego dostępu.
Mhm. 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 Z innego dostępu. I to jest jakby dla pacjenta O wiele lepsza, tak?
To jest bardzo dobre rozwiązanie w sytuacjach, można powiedzieć, podprogowych albo trudnych do rozwiązania z punktu widzenia klinicznego, na przykład rozległych prac protetycznych, zębów filarowych takiej pracy protetycznej zaopatrzonej dodatkowo wkładami koronowo-korzeniowymi, w których doszło do rozwoju zmiany okołowierzchołkowej.
Mhm. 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 Mhm.
No i wówczas, jeżeli pojawią się do tego dodatkowo objawy bólowe, no to sytuacja może być dość trudna do rozwiązania tradycyjnego, bez uwzględnienia mikrochirurgii endodontycznej, szczególnie jeżeli taka praca została na przykład zacementowana dość niedawno, w zeszłym roku, 2 lata temu. Jest w pełni funkcjonalna, estetyczna.
Mhm.
No i dość ciężko usunąć i lekarzowi, i pacjentowi, który już przez dłuższy czas cieszył się z nowych zębów, jeżeli dostanie informację, że tą całą pracę trzeba zdjąć, żeby ząb albo jeszcze raz leczyć kanałowo, albo usunąć, no jest to trudna decyzja, a mając do dyspozycji rozwiązanie mikrochirurgiczne, którego powodzenie, nawiązując do badań, wynosi mniej więcej 94%, jest dużo, no możemy zaproponować dużo lepsze rozwiązanie, które jest tak naprawdę mniej inwazyjne.
I szkoda jej po prostu, tak? Mhm. No, to rzeczywiście bardzo dużo. Mhm. No, lepiej tutaj reklamować tego nie trzeba.
<laughs>
<laughs> Słuchaj.
Nowoczesna endodoncja w każdym kierunku się rozwija i trzeba z tego korzystać, tak jest.
Tak. I trzeba korzystać.
Jak jest możliwość, to pewnie.
Hubert, reprezentujesz młode pokolenie w stomatologii. Czy jest Wam łatwiej w zdobywaniu wiedzy i poszerzaniu specjalizacji? Jak Ty to czujesz?
Jeżeli chodzi o rozszerzanie wiedzy, to też tutaj bym to podzielił, jeżeli chodzi o ten etap po zakończeniu studiów, na dwie części. Raz, można się rozwijać w kierunku naukowym, dwa, w kierunku ściśle klinicznym, no i oczywiście trzeci w połączeniu jednego i drugiego, czyli naukowo i klinicznie.
Mhm.
Mając na myśli tą część naukową, po ukończeniu studiów można na przykład rozszerzyć swoje zainteresowania naukowe, rozpoczynając pracę nad pracą doktorską, no i potem być może dalej kontynuować karierę ściśle naukową, na przykład zostając na uczelni, co też jest bardzo ciekawym rozwiązaniem i na pewno rozwojowym, ponieważ z roku na rok myślałem, po zakończeniu doktoratu na tę chwilę zakończyłem pracę na uczelni, ale w przyszłości, kto wie, być może będą nowe możliwości, a praca naukowa zawsze mi się bardzo podobała.
Mhm. Naukową. Mhm. Myślałeś o tym? Wszystko się może jeszcze wydarzyć.
No jakby to jest ta pierwsza część. A druga część to jest ta część kliniczna, którą myślę, że większość osób jest zainteresowana. No i we współczesnej dobie informacji online'owych, teraz jeszcze bardziej poszerzonych przez sytuację pandemiczną, mamy ogromne możliwości poszerzania wiedzy, korzystając, oszczędność czasu, ponieważ nie musimy się przemieszczać, korzystając jedynie ze swojego komputera w domu, Siedząc w kanapie czy w wygodnym fotelu, popijając ciepłą herbatę, możemy czuć się jak na wielkim wykładzie zagranicznym.
Mhm. I oszczędność czasu. Mhm.
Jest to super rozwiązanie, chociaż też tutaj chciałbym zaznaczyć, że związane są z tym pewne pułapki, ponieważ możemy mieć nadmiar dostępnej wiedzy, a część tej wiedzy jest, no, znaczy problem jest taki, że ona jest nieweryfikowalna, więc nie mamy pewności, czy to rzeczywiście jest warte uwagi i czy takie informacje, które znajdziemy na przykład na mediach społecznościowych, będą od razu do przełożenia do pracy klinicznej.
Zbędna.
To trzeba być tego świadomym i na to uważać, ponieważ jest taki przesyt. Dawno temu, wiele lat temu był niedostatek wiedzy, a teraz jest tyle wiedzy, tyle i tyle informacji, że trzeba sortować się to, filtrować i wybierać to, co jest rzeczywiście ważne.
Weryfikować, tak. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o sam rozwój umiejętności klinicznych, no to pierwszy punkt no to będą te możliwości aktualne, dość szerokie wiedzy dostępnej online'owo. Dwa, kursy, szkolenia.
Mhm.
Trzy, programy organizowane na przykład przez uczelnie dla absolwentów, polskie i zagraniczne.
Mhm. Mhm.
Często takie rozbudowane programy nie trwają tygodnie, ale nawet lata, podobnie jak mój program z endodoncji był dwuletni.
Czyli mamy duże możliwości i potencjał.
Tak, dokładnie. To jak najbardziej. Myślę, że to z roku na rok będzie się coraz bardziej powiększać. Jeszcze jak to uwzględnimy do tego rozwój sztucznej inteligencji, to być może będzie jeszcze ciekawiej w przyszłych latach. To na pewno, na pewno.
<laughs> Słuchaj, powiedz mi jeszcze, jakie są Twoje plany na najbliższą przyszłość zawodową?
Zawodową?
Mhm.
No na pewno dalszy rozwój w zakresie endodoncji, to bez wątpienia na razie <laughs> nie planuję zmiany swojego pola zainteresowania, bo odkąd pamiętam ta część, od zakończenia studiów ta część stomatologii mnie najbardziej interesowała i jakby rozwijam się na tym polu, a skupiając się na jednej w cudzysłowie działce, można odkryć coraz nowsze rzeczy, coraz nowsze, nowsze i próbować rozwijać tę dziedzinę.
Mhm. Mhm.
Dalej część negocjacyjna, zawsze mam no, psychologia to część biznesowa związana ściśle z negocjacjami.
Czyli dalej, dalej psychologia, tak? Dalej. Mhm.
Zawsze lubię patrzeć tak szeroko, nie tylko w samych zębach codziennie spędzać czas, ale też różne mieć zainteresowania poza i jakoś ta branża mnie, ta część powiedzmy bardzo zainteresowała i chciałbym ją dalej rozwijać.
Mhm. Mhm.
No i myślę, że na tę chwilę, to jeżeli chodzi o takie podejście zawodowe, to na pewno to, co aktualnie robię, tylko że w jeszcze szerszym zakresie. <laughs>
<laughs> Hubert, no to w takim razie ja będę tutaj Ci razem z naszymi słuchaczami mocno kibicować.
Super, bardzo dziękuję.
Czekamy na kolejne pozycje.
<laughs> Być może.
No i oczywiście zachęcamy do udziału w Twoich szkoleniach, tak?
No, bardzo zapraszam.
Działasz aktywnie w Akademii Stomatologii, prawda?
Będzie mi bardzo miło wszystkich powitać. Też między innymi, dokładnie.
Między innymi. Także słuchajcie, zapraszamy serdecznie. Hubert, Tobie bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> Ekstra.
Szalenie miło było Cię gościć.
Mi też. Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Do zobaczenia.